Siemanko wszystkim, dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić lampki choinkowe. Tak się składa, że tutaj mam takie, w których nie działa dosłownie fragment. Nie działa to początek. Jak widzicie, tutaj działają. Już próby naprawy były. A tutaj już nie działają. No i patent najlepszy jest na to, że można z każdej z diod poszarpać troszkę za nóżki. No, powiedzmy, że, znaczy no za przewodziki, tak? Powiedzmy, że jeżeli jest któraś nóżka urwana, to powinno nam to puścić. Bo często te po prostu rdzewieją te nóżki i one się o, właśnie tak jak tu. One się po prostu urywają dzięki temu. Tak jak w tym przypadku. Wystarczy zrobić taki manewr dzięki temu, że teraz rozcinamy tą koszulkę, która tu była. To są oczywiście lampki, które diody są łączone szeregowo w pakiety po tam, nie wiem, 10 diod załóżmy. Nie wiem, musiałbym policzyć. I możemy zewrzeć na chwilę, czy to jest to. Jak widać, to jest to, bo lampki zaczynają nam mrugać. Czyli to jest to miejsce. Wystarczy teraz wziąć lutownicę. O. I odlutować. Jak widać. I po prostu teraz bierzemy diodę inną. Ła. Jakąkolwiek. Może być z innych lampek. To jest chyba akurat ciepła, ale ona nie świeci. Jakąkolwiek diodę z innych lampek. Na części, najczęściej. Po prostu przykładamy, żeby odpowiednio bieguny zachować, żeby to po prostu zaświeciło, nie? No ta jest słaba, ale no powiedzmy, że powinna zadziałać. Mam tu jeszcze jedną wylutowaną, więc jeszcze ją spróbujemy i zobaczymy. Ta chyba będzie zimna biała. Dokładnie, no to zastosujemy tą zimną białą. Wystarczy teraz przylutować te lampki te przewodziki do nóżek, tak jak było to w tamtym przypadku. Zachowując biegunowość odpowiednią, tak? Czyli plus do plusa, minus do minusa, jeżeli chodzi o przewody i diodę. Gdzieś tam. No i już lampki działają. Teraz kolejną rzeczą, którą wystarczy zrobić, to sobie od razu odmierzymy termopróżliwą koszuleczkę. Bierzemy ten nasz rozdzielaczek, żeby nie doszło do zwarcia. Wkładamy pomiędzy nóżki i nasuwamy koszulkę. Potem bierzemy sobie zapalniczkę, czy też gorące powietrze i zgrzewamy. I to jest wszystko. To jest powiedzmy 5 minut roboty. No i tyle, nie?
I tak to wygląda. Lampki naprawione, świecą, jak widać. W tym momencie już świecą mi całe, bo to były dwa fragmenty uszkodzone. A ta dioda nie przeszkadza. Równie dobrze mogła tu być pomarańczowa, czerwona, zielona, nie wiem, różowa. Nawet nie wiem, czy są, ale różowa. Wszystko. To mogło być wszystko, albo nawet rezystor, który po prostu robiłby za tą diodę. W tym momencie to działa, więc można te lampki już powiesić gdziekolwiek. Ja prawdopodobnie wykorzystam je do zaplecenia, no żeby zapleść na nowo renifera, ponieważ lampki kolorowe, które były na reniferze, zdechły dzisiaj, jak to nagrywam. Tak więc prawdopodobnie to będzie na reniferze sobie wisiało. Ładny taki odcień, trochę pod złoty podchodzący. I tyle. To jest przy lampkach, które mają, tak jak mówiłem, łączone równolegle. Przy szeregowych trochę inaczej to wygląda, ale no nie mam pod ręką, żeby wam pokazać, jak naprawić takie, które są łączone szeregowo. No dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.